Witam serdecznie i zapraszam dzisiaj na pyszną i aromatyczną zupę pieczarkową. Przygotowanie zupy rozpoczynamy od pokrojenia w małą kostkę marchewki, pietruszki i selera. Następnie do garnka wlewamy bulion, dodajemy pokrojone w kostkę warzywa i całość gotujemy około dwudziestu minut do momentu, aż warzywa będą miękkie. Cebulę drobno siekamy, a oczyszczone pieczarki kroimy w półplasterki. Na patelnię z rozgrzanym masłem wrzucamy posiekaną cebulę, delikatnie ją rumienimy, od czasu do czasu mieszając. Dodajemy pokrojone pieczarki i wszystko podsmażamy do momentu, aż powstała woda z pieczarek odparuje. Podsmażone pieczarki z cebulką delikatnie oprószamy solą oraz czarnym pieprzem, mieszamy i zdejmujemy z ognia, po czym wrzucamy do bulionu z warzywami i całość gotujemy jeszcze około dziesięciu minut. Pod koniec gotowania zupę doprawiamy solą oraz czarnym pieprzem. Następnie do małej miski przekładamy śmietanę i łączymy ją z chochlą wywaru. Zupę zabielamy śmietaną, doprowadzamy do wrzenia i zdejmujemy z ognia. Na końcu drobno siekamy natkę pietruszki. Gorącą zupę podajemy z ugotowanym makaronem i posiekaną natką pietruszki. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.